Werbena pospolita, nazywana również lekarską lub krzaczastą, jest byliną pochodzącą z Ameryki Północnej. U nas rośnie dziko na południu kraju. Jej siedliskiem są suche murawy. W uprawie mamy ozdobne odmiany mieszańcowe, jednak nie są one oblatywane przez pszczoły. W ogrodzie dorasta do jednego metra wysokości, a w terenie do siedemdziesięciu centymetrów. Kwitnie niemal przez całe lato. Posiada kwiatostany w formie cienkiego kłosa. Kwiaty drobne, zwykle bladoróżowe lub liliowe. Nawet w trakcie kwitnienia roślina nie wygląda zbyt okazale, za to dla owadów jest bardzo atrakcyjną rośliną pokarmową. Odwiedzają ją licznie pszczoły miodne i dzikie, trzmiele oraz motyle. W pełni kwitnienia nad rośliną unosi się rój pszczół i motyli. Werbena pospolita jest łatwa w uprawie, nie wymagająca specjalnej pielęgnacji. Nie atakują jej choroby i szkodniki. Warto ją uprawiać w ogrodzie ze względu na pszczoły, zarówno te dziko żyjące, jak i miodne.